Zarabianie miliona z A I zaczyna się od jednej prostej decyzji. Zarobię milion na sztucznej inteligencji. Błąd, jaki ludzie popełniają, to nie podejmują decyzji, bo boją się porażki. Czyli nie jest tak łatwo podjąć decyzję, bo ludzie sobie myślą, nie chcę tego robić, bo to będzie dużo pracy, a mogę ponieść porażkę. I mogę zostać wyśmiany, że podjąłem decyzję, a nie zrobiłem decyzji, czyli nie zrobiłem tego, czyli zostanę oceniony jako ten, który nie robi, tylko ten, który gada. Ale to jest błąd. Jak idziesz drogą, to ona ci się pokazuje w miarę tego, jak idziesz tą drogą. Czyli my, jako ludzie, nienawidzimy decyzji, których nie możemy spełnić. Wszystko się zmienia w momencie, kiedy podejmiesz decyzję. Edison chciał wyna- wynaleźć żarówkę, ale nie wiedział jak. Ford chciał produkować samochody, ale nie wiedział jak. I obu im to się udało, ale najpierw podjęli decyzję. Druga rzecz, ludzie myślą, że muszą wiedzieć jak. Nie musisz wiedzieć jak, musisz podjąć decyzję i ruszyć w drogę. Napiszcie mi tutaj, skomentujcie, chcę zarabiać na A I, chociaż nie wiem jak. Jeśli podejmiesz dzisiaj decyzję i ruszysz stopniowo tą drogą, zaczniesz osiągać sukcesy i nie musisz wiedzieć jak. Skomentuj proszę.